Siema, zaczynam nowy, wspaniały projekcik. Mianowicie, to będziemy budować wielkiego Titanica z Lego. Jak widzicie, mam już tutaj zrobioną kajutę, która jest do poprawy. Gdyż nawet mały ludzik się w niej nie mieści chyba. Gdzie ja mam małe ludziki? Gdzie wziąłem moje małe ludziki? No i tak się okazało, że jedyny mały ludzik, który mi został, jest tam. No, to jest Kasia, jeszcze jest gdzieś Wiktorek, ale się zgubił ostatnio. I wkładamy. Nie pytajcie, co to był za dźwięk. A przynajmniej próbujemy wkładać. Ale dobra, a propos tej serii. Postaram się, żeby to miało jakąś okrągłą liczbę odcinków. Nie wiem, sto, sto pięćdziesiąt. Tylko będę musiał niestety także od kolegi troszkę wziąć, gdyż ja sam nie dysponuję podkładkami, które by mogły zrobić ten projekt. Więc użyjemy także podkładek kolegi. A właśnie, a propos tego, co spadło. To jest to właśnie takowa podkładka i chyba ich użyjemy. Chociaż nie wiem, czy nie powinny być one nieco mniejsze. Albo na przykład bardziej prostokątne niż kwadratowe. Ale zależy od tego, jak duży to będzie projekt. Mam nadzieję, że rozpieprzymy scenę YouTube'a. Pewnie nie rozpieprzymy. No, wiecie dlaczego. A propos tego, co już zaplanowałem, co będzie w pierwszych dwóch odcinkach. Nie wiem, czy wiecie, ale to jest restauracja. Zbudowałem to wcześniej. Taka oto piękna restauracja. I ogólnie to tutaj ma być kuchnia, wejście do kuchni. Tutaj ma być ten stolik do zamawiania i tak dalej. A tutaj mają siedzieć goście. Pewnie to nie będzie główna, mimo tego, że ma być to główna restauracja. A i zazwyczaj będę to nagrywał, kiedy będzie już ciemno, więc spodziewajcie się, że nie będzie tego światła i w ogóle wszystko będzie lepiej widoczne. No i w pierwszym odcinku będziemy właśnie tą restaurację robić. W drugim odcinku naprawimy sobie kajutę, to w trzecim dodamy tutaj kuchnię i zrobimy. Tutaj o. To do reszty odcinków to nie mam zielonego pojęcia, jak to będzie wyglądać. Mam ja ogólnie trochę Lego. Pod swoimi nogami mam jakby jakieś tam klocki inne. W sumie to prawie wszystkie. Reszta jest w tyle.
No tak, dobra, nieważne. Mam tu jeszcze różne niezłożone zestawy, które także mi się przydadzą. Na przykład do właśnie białych klocków. Kupiłem sobie kiedyś zestaw lamy i nie złożyłem. A tak właśnie, a propos tego, gdzie są moje konstrukcje. Otóż za chwilę was zaprowadzę do tego tajemniczego miejsca moich konstrukcji. Ogólnie jak widzicie, tutaj trzymam swoje najlepsze konstrukcje. Rozpadający się Sokół Millennium. A to, to co się tu dzieje, to nie pytajcie. Wahadłowy złożony przez brata, a nie przeze mnie. Ale dobra, tutaj akurat samodzielnie wykonany pojazd tu jeszcze miał kabinę, ale kabina się gdzieś zapodziała. Nie wiem, po co ten element. Śrubokręty. Eee, zestaw, zepsuty zestaw jaskini. Eee, tego to nawet nie komentuję. No i co, to tyle. Zauważyłem jeszcze, że chyba lepiej będzie wam się oglądało, jak będę to robił w ten sposób. A normalnie to chyba będę układał na podłodze, a nie na biurku. Jak się mnie zapytacie, gdzie jest komp, to odpowiem, że na drugim biurku. Ale dobra. No jak widzicie, to będzie całkiem git. Dodatkowo możliwe, ale to, to, to nie jest możliwe. To, to wiecie, o co chodzi. W czwartym odcinku dobudujemy sobie jeszcze jedną kajutę, albo i nawet jeszcze dwie. A w dziesiątym odcinku, jako specjal na dziesięć odcinków, zrobimy kajutę pierwszej klasy. A ten taki posąg z Titanica i wiecie, tą najpopularniejszą część zrobimy chyba w pięćdziesiątym. Nie jestem pewien, zobaczymy, co świat pokaże. Generalnie to właśnie jest całe omówienie szczegółów, jest to odcinek zero. Za niedługo odcinek jeden, akurat nikogo nie ma w domu. No, jest w sumie dwóch, ale nie hałasują za bardzo, więc jest git. A i subskrybuj, bo ten kulcacek cię prosi.